Różnica pomiędzy ładnymi, zdrowo wyglądającymi paznokciami, a źle wyglądającymi, zdeformowanymi, często zaatakowanymi grzybicą jest oczywista. Taki paznokieć boli nas, denerwuje nas, często wpływa niekorzystnie na komfort naszego chodzenia, no i życia. I choć taki stan wymaga bezwzględnego leczenia, dla wielu z nas jest to znośne, mając w perspektywie odwiedzenie podologa i strach przed taką wizytą. Problem zaczyna być większy, kiedy robi się ciepło, bo przychodzi lato. Chcielibyśmy założyć lżejsze obuwie, kapki na basen, czy ogólnie obuwie, które odkrywa większą część stopy razem z palcami. W moim odczuciu nasze stopy są naszą wizytówką. Tak samo jak zdrowe zęby, tak samo zdrowe stopy ze zdrowymi paznokciami mówią o samym właścicielu. Ale co teraz, jeżeli nasze paznokcie są zdeformowane po urazie mechanicznym czy przebytej grzybicy i jedyną formą pomocy jest jedynie malowanie, czy maści, leki przeciwgrzybicze, czy też wycięcie niejednokrotnie osiemdziesięciu czy nawet dziewięćdziesięciu procent płytki paznokciowej. I tutaj na pomoc przychodzi rekonstrukcja. Zabieg rekonstrukcji płytki paznokcia trwa od piętnastu do czterdziestu pięciu minut w zależności od wielkości zmiany. Zabieg zaczynamy oczywiście od dezynfekcji. Następnie usuwamy część płytki, która oddzieliła się od łożyska. Czyścimy miejsce pod płytką i wycinamy zrogowaciały naskórek. Na tak przygotowane miejsce nakładamy specjalistyczną żel masę. Formujemy ją tak, aby ładnie wyglądał kształt paznokcia. Następnie masę utwardzamy w lampie ultrafioletowej. Tak zrekonstruowany paznokieć wygląda estetycznie i zdrowo. Spójrzcie teraz na te zdjęcia. Na pierwszym z nich widzicie płytkę paznokcia przed rekonstrukcją. Jak widać, płytka ta jest zdeformowana i przebarwiona na skutek urazu mechanicznego. Na następnym zdjęciu widać drugą fazę zabiegu rekonstrukcji. Płytka jest już oczyszczona i przygotowana do nałożenia specjalistycznego żelu masy. Na ostatnim zdjęciu widzimy już efekt finalny rekonstrukcji. Płytka wygląda naturalnie i zdrowo. No i właśnie, czy warto było tak długo zwlekać, wstydzić się i denerwować? Przecież w łatwy sposób możemy cieszyć się ładnie i zdrowo wyglądającymi paznokciami, które też można malować. I wybór obuwia nie będzie już dla nas problemem. Dlatego nie bójmy się rekonstrukcji, która w łatwy, bezbolesny sposób przynosi tak zadowalające efekty. Teraz już żaden uraz mechaniczny czy przebyta grzybica nie będzie nam spędzała snu z powiek.